Moja córka, z którą czasami właśnie tutaj przychodzimy na, na Mariacką, bardzo jej się podobają murale, które są na tych, na tych ścianach kamienic. Ale też się zawsze pyta o, o tagi tak zwane, nie? I, i, i się no, nauczyła, że tagi to są bohomazy, a murale są spoko. <laughs> I mówi, o zobacz, to bohomazy. I teraz wszędzie, gdzie widzi jakieś, e, jakieś te, te stagowane budynki, to mówi, że bohomazy, bohomazy, że jej się to nie podoba. Słuchajcie, to jest ulica Mariacka i choć może nie wygląda najbardziej imponująco, jest to jedno z nielicznych miejsc, które tętni życiem w Katowicach. E, szczególnie kiedy jest ciepło i aura sprzyja. E, są tutaj wszędzie ogródki piwne porozstawiane, ludzie do białego rana się bawią i cieszą życiem. E, fajne miejsca, na przykład tutaj pierwsze z brzegu to e, mój, mój kolega otworzył Ambasadę Śledzia. E, Lechu Nocuń i, i e, Filip Danielak. Filip zresztą bardzo dobry perkusista, kiedyś graliśmy w jednym zespole. Ambasada Śledzia, przekąski takie wiecie, no, w, ca- w całym kraju teraz powstają miejsca, które serwują niedrogie przekąski i jeszcze tańszy alkohol. <laughs> Także to jest jedno z tych miejsc, ale bardzo niedaleko stąd jest e, dosłownie następna pos- posesja. Jest najlepsza pizza na Śląsku. E, miejsce się nazywa Lenarte. Gdybyście chcieli spróbować prawdziwej pizzy, to Lenarte Katowice. Tutaj galeria. Widać pozostałości po ekspozycji dotyczącej Kalibra czterdzieści cztery. To się nazywało, o ile się nie mylę, Wystawa Wielkiego Kalibru. I były tam rzeczy związane z Kalibrem czterdzieści cztery, łącznie z artefaktami typu jakieś tam zeszyty, zdjęcia, teksty, które pisali, a oprócz tego sprzęt, na którym powstawała pierwsza płyta Kalibru, Kalibra. Ciekawe miejsce, fa- fajnie, że ta akcja w ogóle miała, miała miejsce, bo przybliżyła mieszkańcom Katowic no, legendarny skład hip-hopowy, pomimo tego, że to są wciąż młodzi ludzie, to, to jednak legenda jest i ona wciąż żyje. Świętej pamięci Magik niestety nie doczekał tego splendoru, chociaż wtedy na pewno coś tam na niego spłynęło, ale dzisiaj zupełnie inny statut ma, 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 ma zespół Kaliber czterdzieści cztery niż, niż wtedy. Dzisiaj Katowice mogą być z tego dumne, wtedy prędzej policja by ich spisywała za dziwny wygląd, <laughs> a, a dzisiaj się raczej mówi o nich w tym takim świetle e, dumy.
A tutaj są e, fragmenty grafiki z płyty e, trzecia czterdzieści cztery, którą zresztą większość tych okładek e, takich zakręconych tam abradabowych i, i, i kalibrowych projektował Kobas Laksa. E, świetny grafik, scenarzysta, reżyser, e, utalentowana postać. Można sobie wygooglować, jakie to nagrody w Cannes na przykład zgarnął. <laughs> Także Kobas mega utalentowany koleś.